Siema, jak widzicie, będziemy sobie grali w różne gierki po tytule, że gram w gry na telefonie XDDD. Łapeczki zostawiajcie, subskrybujcie kanał, nagrywam to na telefonie, więc mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. I tutaj mam takie rzeczy fajne. O, jakieś nowe te... Jakaś nowa oferta została wprowadzona. Reklamy, głupie reklamy nienawidzę. Dobra, mam tutaj Gingera. Talking Kong, Ginger, Kupi Ginger. O, widzę, co to za nowy skinek. 199, nie wiem, jak to nazwać. A i wiem, co zmienić. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na tym kanale. Będą też odcinki z PlayStation 4. Z PlayStation 4 będą też odcinki. No to co? A widzowie, tak w ogóle to przepraszam za to, że jak był ten odcinek kiedyś z Need for Speeda, z moją twarzą, teraz nie ma, to ja chciałem, żebyście napisali w komentarzach, z jakich województw jesteście. Ale sorry, że mi się automatycznie komentarze wyłączają. Słuchałem, tyle jem. Dajcie mi chwilę. I bardzo polecam tą nagrywarkę. Serio, gorąco polecam. Nagrywa się już. Okay. Dobra. No to gramy, widzowie. Co mamy innego robić? Grać. O, widzowie, jakieś dobra. Widzicie, 55 poziom. Okej. Myślę, że takie widzowie odcinki będą ciekawsze. O kurde. No dobra. Widzowie, będzie niedługo nowa piosenka. 1 marca, już mogę wam nawet zdradzić tytuł. Niektórzy wiedzą, może niektórzy nie wiedzą. 11 urodziny tytuł. Mam 2 tygodnie, żeby to zrobić. W sumie bardzo mało czasu mi zostało, więc muszę myśleć, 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 żeby jakoś to zrobić. Muszę pracować ciężko, żeby muszę to zrobić. Oczywiście piosenki niektóre będą z teledyskami, ale teledyski będą dopiero jak będę nastolatkiem. Parę lat. No okej. Lol.
No to latam. A tak w ogóle to chciałem pozdrowić parę osób. A mianowicie chciałbym pozdrowić tak. Po prostu. Kurde, głupie reklamy. Ups. Upik. Cyk. Chciałbym pozdrowić tak. Wszystkich moich fanów z klasy siódmej i wszystkich moich fanów z klasy ósmej oczywiście. Nie będę już mówić kogo, tylko wszystkich moich fanów z siódmej i wszystkich moich fanów z ósmej. I tych fanów też młodszych. O, i pozdrawiam oczywiście Ninę, moją widzkę. Może Nina, jeżeli oglądasz ten film, to pozdrawiam cię gorąco i serdecznie. Może kiedyś się spotkamy. Gdzieś w jakimś mieście. I tak w ogóle widzowie, Nina, ta Wicka, mieszka naprawdę niedaleko mnie. Na jakieś kilkadziesiąt kilometrów może. Ona ma naprawdę szczęście. Oczywiście wam nie powiem mojego adresu, żebyście do mnie nie podejrzali. <sighs> Okej. Dobra, to sobie pograne tutaj. Teraz wchodzimy w jakąś inną grę. No dobra, spróbujemy w Robloxa. Ogólnie mam telefon Huawei. Napiszcie w komentarzach teraz. Teraz postaram się włączyć komentarze, widzowie. I napiszcie teraz w komentarzach, czy no jaki w ogóle macie telefon, bo ja mam tak. Oj, sorry, że mam skinę bacona, już to zmieniamy, bo to jest w ogóle konto mojego brata. Więc nie komentować. Bo ja takie komentarze nie przyjmuję, bo potem usuwam takie komentarze, że jakieś hejty, a ty cringe, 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 cringe skin i tak dalej, 0 na 10, 1 na 10 i tak dalej, i tak dalej. Ach. No dobra. Jak tam się załaduje, no tu. No dobra. Kurde, w idealnym momencie akurat wyszło. Musiałem.
Co to znowu? Gry mi się ładują. I też napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona gra na Roblox. No ja to jest Brookhaven. I tak w ogóle widzowie mają usunąć Brookhaven, czyli moją ulubioną grę. No po prostu nie wierzę, widzowie, że to się dzieje. Ale koleżanka mi powiedziała, że ma zostać zmieniona nazwa na Boblox. No dobra, zmieniamy tego debila. Dobra. Tego głupiego skina zmieniamy na tego. Would you like to get John from Roblox for free? Get. Czyli kup. Proceed. Jeszcze go tutaj zaakceptujemy. Dobra. Chyba gotowe. I jeszcze Customize. O, widzowie. Tak w ogóle ja mam jeszcze jedno konto. Mianowicie to. O, widzowie, jest jakiś nowy update na Brookhaven. Rzeczywiście. Sorry, że przeklinam. No kurde, nie zmieniliśmy skina. Głupi bacon. No gdzie to? Widzowie, ja się zdenerwuję, serio. Weź mi to zmieni. Your avatar. Nie wiem, widzowie, nie pamiętam, jak ja zmieniałem skina, ale na razie będziemy mieli bacona. Nie komentujcie tego, bo ja nie umiem. O, jest. Dobra. No kliknij się. Jest, dobra. Dobra, jest, widzowie. I teraz musimy zmienić sobie head and body. O, już 8 minut się nagrywa, nie zauważyłem. Kurde, ten koc mi przeszkadza. Jeżeli chodzi o koc, to tylko no to szukamy. Skóra, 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 skóra. Gdzie ja tu skórę zmieniałem na kompie? Head and body. Hair. A nie. Tak? O, skin, skin widzowie, skin. Dobra, tutaj muszę sobie kliknąć na skin. Ok, ładuje się i jaki wybieramy? Zobaczmy. Tak, ten.
Okej. Teraz musimy sobie wyjść. Oj. Nie to. Dobra. Marketplace. I hop. Okej, widzowie. Mam taki sam skinek. No i jadymy. I wjeżdżamy na Brookhaven. Czekam, aż nam się załaduje, tak najlepiej wtedy jest. O, proszę, proszę. Proszę, proszę, widzowie. Co tu się dzieje? No, new update na Brookhaven. Obróć się. Obróć się. Obróć się. Nie wiem, widzowie, czemu tak gadam, ale... Pyk. O. Dobra, to się samo obróci. No dobra, czekamy. Neta cały czas mam. O, jest. Dobra, widzowie, jest. Zrobiłem sobie specjalnie u góry, bo i tak z tamtego nie korzystam. Z ten kółeczka i trzech kropek. Co jest? Rusz się. Oj, widzowie. Co to? Nie wiem, co się stało, widzowie. Error code. Okej. Bardzo dziwne, widzowie. Musimy w takim razie zagrać w coś innego. W takim razie, widzowie, ja wam polecam jedną grę. Ale nie na Robloxie. A mianowicie... Od Offline Games. Bardzo polecam. He? Czemu się obróciło?
A nie, źle. Złą grę. Złą grę włączyłem. Będzie ta charakterystyczna muzyczka. Tum, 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 tum. Nie wiem, widzowie, nie gram w to pierwszy raz. No dobra. Dobra, gramy w kolory. No i tutaj mam taki levelik. No dobra. A tak, taka ciekawostka, widzowie. Napiszcie, w której jesteście klasie, bo jestem z czwartej. I widzowie, tak jak mówiłem, niedługo mam... Co jest, widzowie? Nie będę żadnych gwiazdek. Dobra, wróciliśmy do gry. To jest bardzo proste, widzowie. 19:16, okej. Ups. I teraz jak ja to... I teraz jak ja to przejść? <gasps> Tak, widzowie, okej. Nie, to było za stuknięcie. No co znowu? Reklama. Jak zwykle. Widzowie, głupie reklamy. Pewnie każdy z was ich nienawidzi. A jak ktoś lubi, no to jest naprawdę mega dziwne. Co to za paruwa? Widzowie, pamiętam tę grę. To ta paruwa, co musi skakać i się musi wkuć w widelec. Pamiętam tę grę. No dobra. No to wracamy do kolorów.
A napiszcie teraz w komentarzach jeszcze, jak wam się podobała moja piosenka. I nie wiem, czy jutro będzie odcinek, widzowie, bo ja jadę rano do miasta. Nie powiem wam dokładnie gdzie. W sumie to do Czuchowa. Do miasta. Dobra. Okej. No 16 minut już trwa odcinek. Okej. Dzisiaj do stówki walczymy. Ups. Aj, nie. Nie, od początku widzowie. O nie. Aha, widzowie. No dobra, teraz jak obstawiacie, które będzie... No co znowu? No dobra. Nie walczymy dzisiaj do stówy, bo co chwilę mi jakieś reklamy wyskakują. O, Going Balls. To jest bardzo fajna gra. Odpalamy. Zresztą, nie. Okej, ładuje się.
Widzowie, jak dawno nie było odcinka, nie? Nie wiem, przez jakiś... Nie wiem, kiedy był odcinek ostatni, widzowie. Ale będę musiał zobaczyć. Wtedy w opisie dam, ile nie było odcinka. I możecie zerknąć w opis, ile tam odcinka nie było. W tym momencie zerknijcie sobie w opis tego filmu. Tam jest napisane wszystko. Pyk, pyk, pyk. O nie! Tylko jeszcze jedną piłeczkę mam do wykorzystania. Już ja nie mogę. Nie to wierzy. Komputer. No i hop. Widzowie, dzisiaj mam naprawdę mega dobry dzień, bo dzisiaj mama mi powiedziała, że pani z angielskiego mnie pochwaliła. Ale to dopiero się dowiedziałem po szkole. Bo moja mama rozmawiała z panią od angielskiego na temat mojego brata i rozmawiały też o szkole. <gasps> Widzowie, ja pamiętam dobrze tę grę. Nie. Bottle Jump 3D. Dobra, pobieramy, widzowie, pobieramy. Cyk. McDonald's. McDonald's. MC Donald's. Okej, widzowie, teraz musimy się porządnie skupić. Jak widzicie, tutaj jest 5 krzyżyków i nie ma tych, nie ma już piłeczek. Nie ma zapasów. XDDDDD. Widzowie, na razie nie będzie odcinków z komputera, ponieważ nie wiem, gdzie jest moja myszka. O! Proszę, jakaś piłeczka. Pyk, oby stówka, oby stówka, A nie. <gasps> Widzowie, akurat szczęście było. Bo nie było stówki, tylko 680. Nożyce muszą wygrać. Dobrze. Czarna owca. Olej. Oj, zapomniałem. Teraz tu, cyk. I widzowie, napiszcie w komentarzach też, czy chcielibyście, żebym nagrywał, czy żebym miał kanał kulinarny.
Właśnie planuję zrobić, bo będę robić tam różne przepisy. Dobra. Myślę, że tym bonusowym levelem sobie zakończymy dzisiejszy odcinek. O kurde, nie będzie łatwo. No ja nie wiem. Ok. Teraz tu. I idźmy sobie zobaczyć, czy już jest jakaś monety w sensie. Sorry za pomyłkę. No i dzisiaj sobie zakończymy ten odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Oczywiście nie zmuszam do subskrypcji. I napiszcie w komentarzach, jak wam dzień minął i czy dostaliście jakąś ocenę w szkole. Więc dobra, dropniemy sobie. 70, trzymajcie się. Na razie, cześć.